Ej, słuchajcie, to jest naprawdę zbyt mocna akcja, zobaczcie na to. Jacyś ludzie piszą, słuchajcie, cały czas na tym serwerze, słuchajcie: siema, to ja Sonic, kto mnie znajdzie, dostanie huge peta. A później, słuchajcie, jakiś typek pisze: spocony Maciek Fortnite, o to działa, dostałem serio peta od niego, działa, to mam teraz huge peta. I oni tym totalnie, słuchajcie, spamią i spamią. W każdym razie, moi drodzy, nie mam bladego pojęcia, co się dzieje, ale naprawdę to wygląda bardzo, bardzo dziwnie, słuchajcie, sprawdzimy w ogóle, o co chodzi i czy faktycznie, słuchajcie, dostanę huge peta, jak go znajdę gdzieś. W każdym razie pamiętajcie, moi drodzy, łapce w górę, sobie z dzwonkiem i napiszcie, moi drodzy, w komentarzu właśnie sobie, bo słuchajcie, jest cały czas jakiś konkurs na, na przykład teraz zrobimy konkurs, słuchajcie, uwaga. Zrobimy, słuchajcie, konkurs może na peta sto osiemdziesiąt T, moi drodzy, więc pamiętajcie o tym, łapka w górę, subik z dzwonkiem i właśnie, słuchajcie, z Robloxa w komentarzu i napiszcie, moi drodzy, czy lubicie Sonika tak albo nie, ale zapewne, słuchajcie, co, zobaczcie, jak oni spamią! Co jest grane? Nie, dobra, dobra, o, o co chodzi Sonic? Naprawdę, zobaczcie, jakiś, jakiś gościu, to, to, to się w ogóle Sonic i spocony Maciek, co jest? <laughs> Hej! Ej, zobaczcie, co on napisał? Jak mnie znajdziesz, dostaniesz huge peta. O, a to ten Jeremi jest prawdziwy? No, no w sumie, w sumie to tak. Ale dobra, słuchajcie, mam go znaleźć, ale gdzie, gdzie, gdzie jesteś? W takim razie, gdzie on się ukrywa? Musisz mnie spawnword. Okej, spawnword! Okej, słuchajcie, spawnword. On jest, słuchajcie, gdzieś na spawnwordzie, muszę go, słuchajcie, znaleźć. Nie mam bo tego pojęcia, słuchajcie, gdzie on może w ogóle być, ale może, słuchajcie, nie wiem, może, słuchajcie, potepamy się troszkę, słuchajcie, potepamy się na przykład po beach, mine, może, moi drodzy, on tutaj będzie w ogóle, może będzie tutaj, słuchajcie, zobaczcie, czasami się chowają. Zobaczcie, on gdzieś się ukrył, musimy, słuchajcie, go znaleźć koniecznie. Może tutaj, zobaczcie, nie, tutaj go, słuchajcie, też nie ma. Zobaczmy, moi drodzy, tylko, o wiem, zobaczmy, słuchajcie, może na ostatniej arenie na cave'ie, słuchajcie, zobaczmy, moi drodzy, tutaj, czy tutaj jest, słuchajcie, tutaj go nie widzę, no nie mam żadnego pojęcia, słuchajcie, może będzie pod jakimiś maszynami, czekajcie, zobaczymy sobie z beach. Tutaj, moi drodzy, jest ogólnie fuse machine i tutaj, słuchajcie, taka fajna kryjówka, zobaczymy tutaj, moi drodzy, czy tutaj jest, czy tutaj nie ma, słuchajcie, zobaczmy tylko, moi drodzy, jeszcze na foreście, może tutaj, słuchajcie, za tymi, za... Tutaj był enchant, zobaczmy, o, zobaczcie, jest! Ej, znalazłem go, zobaczcie! Super Sonic jeden dwa trzy P C, jak w ogóle dziwnie wygląda, cały niebieski. Yy, mam cię, mam cię, znalazłem cię, to, to, to jestem ja, mam cię. Co on napisał? Znalazłeś mnie! No, no tak, znalazłem cię. No i, i co teraz? I co teraz? Ej, zobaczcie, moi drodzy, ten gość jest tak niebieski jak Sonic. Napisał gratulacje, no fajnie, że mi gratuluje, ale zobaczcie, jaki on ma strój dziwny w ogóle. Co on napisał? Wygrywasz? Wygrywasz Huge Peta? Co? Dobra, słuchajcie, to co z tym Huge Petem? Gdzie ten Huge Pet? Halo, Sonic! Żeby go otrzymać, musisz wygrać. Co? Znowu coś wygrać? Co muszę tym razem wygrać? A słuchajcie, jakiś w ogóle typek pisał cały czas, słuchajcie, o, to działa, dostałem go. Co? A zobaczcie, gościu tutaj pisze, że scam. W sumie, może to może być scam, ale zobaczmy. Race po angielsku, aha, czyli wyścig. Okej, ja mam wygrać, ale zaraz, zaraz, zaraz. Z tobą? Tak, ze mną. Ej, zobaczcie, ja mam wygrać z nim wyścig, to dobra. E, dobra, to mów co i jak. Od spawn, coś tam fuse machine. Aha, rozumiem, że mamy się ścigać od spawnu do fuse machine. No to spoko, jak dostanę tego huge peta, to pewnie. Ej, zobaczcie, gościu chyba wraca na spawna, więc słuchajcie, ja się przytepam na spawna i słuchajcie, <laughs> zobaczymy, co to będzie, się mega, słuchajcie, tym jaram. Co to w ogóle będzie? Jestem ciekaw mega tego. Ej, co to jest, co to jest za typek? Zaraz, zaraz, co? Jestem sędzią. Pocony Maciek Fortnite? Co to jest za Kartofel, co to jest? <laughs> Co to jest? Jest jakiś kartofel chodzący. Nie, dobra, y, on jest sędzią, że co? Czekam już na fuse. Okej, słuchajcie, jakiś typ czeka już na fuse. Ja sędzia jestem. Uwaga, gotowi? A nie, dobra, tutaj stoi, dobra. E, dobra, tak, tak, do startu. Dobra, słuchajcie, do startu. Start, dobra, słuchajcie, biegniemy, biegniemy. Uda się, słuchajcie, naprawdę się uda. O nie, ja zakręcam, słuchajcie, o nie, mam problem, zakręcam, słuchajcie, dobra, biegniemy, biegniemy do fuse'a, naprawdę. Trochę dalej, słuchajcie, nie wiem, czy ja mogę, mogę używać w ogóle tych, słuchajcie, czy ja mogę używać e, desek, czy nie. O nie, on wygrywa. O nie, słuchajcie, dobra. Ej, ja wiem, co zrobię, przecież ja mam krótszą drogę, zobaczcie, ja biegnę po takim trójkącie, jakby po tutaj prosto. Zobaczcie, wygram to zaraz. Ej, dobra, słuchajcie, chyba wygram to, wygram to, słuchajcie, do Fuse Machina. Zobaczcie, uda się, skaczemy, skaczemy, skaczemy. Uda się, naprawdę, zobaczcie, uda się, uda się i udało się, hurra! Jestem! Jeremi Win, zobaczcie, gość napisał Jeremi Win. Wygrałem! Brawo, Jeremi! Ej, zobaczcie, ten w ogóle pisze, że był pierwszy, nie wiem, o co chodzi. Brawo, Jeremi! Wygrałeś jako jedna z niewielu osób. Ej, że co? Wygrałem jako jedna z niewielu osób? Mam dla ciebie huge peta! Ej, co jest? Zadzwoń do mnie, co? Czekam na twoim serwie? D C? Ej, on na Discordzie siedzi, co jest? Siedzi na moim Discordzie, że co? Ej, dobra, słuchajcie, ja tam wbijam, serio, słuchajcie, ja tam wbijam, dobra. Ej, słuchajcie, moi drodzy, faktycznie była jakaś osoba, dobra, e, halo, przepraszam, jesteś? Cześć, cześć w ogóle.
Witaj, Jeremi.
E, to jesteś ty, ten Sonic, e, P, Super Sonic jeden dwa trzy Pet Sim?
Tak, to jestem ja, najszybszy człowiek na świecie.
E, no dobra, to, a dobra, w, dobra, w każdym razie e, masz modulator chyba, ale dobra, nieważne. E, mo, możesz mi tego huge peta dać, bo mówiłeś, że wygrałem huge peta i możesz mi dać tego huge peta, bo podobno jakiegoś wygrałem.
Tak, możesz otrzymać swojego huge peta, tylko musisz mi dać dostęp do swojego banku i dać tam najlepsze swoje pety, ponieważ chcę zobaczyć, jakie masz.
To ja ci, ale nie, ja nie potrzebuję, żeby dodawać się do banku, ja ci mogę pokazać teraz, czekaj, włącz sobie trady. Ej, co ten typek spami? O, to działa, dostałem serio peta. Ej, to ten twój kolega, czy ty, przepraszam bardzo, czy ten Maciek coś tam to jest twój kolega?
Nie, to jest zwycięzca, który zwyciężył przed tobą.
Aha, zwyciężył? Zwyciężył przede mną. No dobra, to w takim razie poczekaj, sobie, ja ci dam w takim razie trade'a i zobaczysz, jakie ja mam pety najlepsze może, co? Bo to są moje najlepsze pety, proszę bardzo, proszę bardzo, to jest, to jest tam parę moich najlepszych petów.
Okej, ale mógłbyś je dodać do banku i mnie dodać?
Ale czemu mam je dodać do banku i, i ciebie dodać?
Ponieważ chcę je dotknąć.
E, zaraz, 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 nie, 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 naprawdę, to jest jakaś pomyłka. Możesz tutaj, proszę bardzo, możesz tutaj sobie zobaczyć, jak one wyglądają. W każdym razie, nie, nie, ja ci dodam do banku, obiecałeś mi huge peta, czy mógłbym go dostać w takim razie?
Okej.
No bo skoro mi mówiłeś, że go dostanę, no to, no to, no to mogę?
Tak. A chcesz jeszcze jednego, którego wygrałeś?
Dobra, Sonic, to mógłbym tego pet, huge peta w takim razie?
Tak, tylko musisz zagrać jeszcze ze mną w ostateczną grę.
Jaką ostateczną grę?
Yy, gra się nazywa Odgadnę twoje hasło do Robloxa, zobacz jak.
Co? No to poczekaj, to chodź może na spawna, wiesz co, bo tutaj, tutaj w ogóle jest jakieś dziwne miejsce, chodźmy może na spawna.
Dobra, to ja biegnę. Oczywiście nie będę marnować swojej szybkości.
Ej, zobacz, jaki typek w ogóle pisze, że to jest skamer i że... Ja napisałem mu, że jeszcze nie dał. Dobra, Sonic, w takim razie to, to, to... Co ty chcesz zagrać w jaką grę jeszcze raz?
Odgaduję twoje hasło, zobacz jak.
No, nie odgadniesz mojego hasła, bo pewnie jej nie znasz.
Odgadnę.
No to, no to powiedz mi je.
No to twoja pierwsza litera hasła jest N.
M? Nie jest M.
To jaka jest?
Zaraz, nie no, nie powiem ci, jaka jest pierwsza litera mojego hasła do Robloxa, oszalałeś? Nie, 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 zaraz, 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 nie, nie. Sonic w ogóle, czekaj, Sonic, a to, to mogę tego huge peta naprawdę? Ja ci mogę dodać do banku, ja go opróżnię może.
Ja go dodam, ja ci dodam do banku, w ogóle mam prawie pusty bank, więc ja ci mogę dodać i ty tam, mogę ci nawet go dodać teraz do tego banku i ty wtedy sobie tam włożysz tego peta. Bo możesz mi w ogóle, czekaj, ja ci dam w ogóle trade'a, dobra? Ja ci daję trade'a teraz, Super Sonic, proszę bardzo, zaakceptuj go. Okej, w takim razie poproszę tego huge peta.
Dobra, ale najpierw dla bezpieczeństwa daj mi swojego huge peta.
Jak to dla bezpieczeństwa mam ci dać mojego huge peta?
No tak, dla bezpieczeństwa.
Tego mam ci dać dla bezpieczeństwa?
Tak.
Eee, te, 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 nie, nie, nie dam ci go, bo, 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 bo nie, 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 słuchajcie, nie, to, to, to jest jakaś pomyłka, nie dam ci go, na pewno go ci nie dam, nie, naprawdę, weź ty, so, Super Sonic, nie, słuchajcie, nie, to jest jakiś, jakaś przesada, naprawdę, nie, nie, Sonic, albo dajesz mi tego huge peta, obiecałeś mi huge peta, wygrałem z tobą w tym wszystkim, znalazłem cię, więc mogę od ciebie tego huge peta otrzymać?
Podaj mi hasło do twojego konta.
Czemu nie dam ci hasła do mojego konta w Robloxie, oszalałeś?
Bo to sami zhakujemy z moim kolegą.
Jak to swoim kolegą nie zahakujecie?
Normalnie, jeszcze o tym nie wiesz. My już jesteśmy na twoim koncie.
Jak to jesteście na moim koncie? Nie, zaraz, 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 wy próbujecie się oskamować chyba, nie. To jest jakaś pomyłka, naprawdę, nie, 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 zaraz, zaraz, zaraz. Nie, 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 wiesz co, wiesz co, to, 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 co wy się bawicie?
W co my się bawimy? Nic, twój Discord już jest dawno zhakowany.
Mój Discord jest hakowany?
Spokojnie.
Nie no, moi drodzy, nie, macie w opisie do tego filmu, słuchajcie, link do mojego Discorda i on nie jest hakowany na pewno, zobaczcie sami, moi drodzy. Nie, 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 zaraz, zaraz, mój Discord, czekajcie, jest prawda, naprawdę. Nie, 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 nie jest hakowany mój Discord, ty oszalałeś naprawdę, nie. Słuchajcie, moi drodzy, gościu próbuje zdobyć moje hasło do Robloxa, słuchajcie, próbuje mi w ogóle, to jest jakiś typek. Co? Zhakowałem ci konto Roblox? Że co? E, te, te, ten Maciek, zaraz, zaraz, to jest twój kolega na pewno?
Tak, zaraz wejdziemy na twoje konto i weźmiemy sobie wszystkie pety.
No, nie, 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 wiecie co, moi drodzy, ja, ja się rozłączam, ja się rozłączam z tej...
Zostałeś zhakowany!
Nie, ja się rozłączam stąd. Nie, moi drodzy, słuchajcie, co to są za goście? Czy wy to widzicie, moi drodzy? Oni mi piszą, że jak im nie oddam petów, słuchajcie, to moje, moje konto zostaje zhakowane. Co? Oddaj pety! Zobaczcie, co oni piszą. Nie! To są, słuchajcie, ci skamerzy. Słuchajcie, dobra, weźcie, nie trolujcie skamerzy. Tobie też, ciebie też zjem. Co on pisze? Nie trolujemy, nie, słuchajcie, to jest jakaś przesada, słuchajcie, nie, ja kończę. Jesteś skamer, nie, słuchajcie, wiecie co, moi drodzy, ja kończę, to byłoby na tyle, moi drodzy. Nara, moi drodzy, cześć, naprawdę już mam dosyć skamerów, mam dosyć, słuchajcie, tych disco, nie, już mam tego dosyć, naprawdę. W każdym razie, moi drodzy, to byłoby na tyle. Pamiętajcie, kogoś, właśnie, słuchajcie, na mojego Discorda, Instagrama, Jeremi, to jest, słuchajcie, zero dwa i grupę w Robloxie, w każdym razie, moi drodzy, ja mam tego dosyć, uważajcie na siebie, moi drodzy, elo, papa, słuchajcie, i siema, cześć.